Miło Was widzieć ponownie, witam na moim kanale. Dzisiaj yy, ogólnie tego unboxingu nie miało być w planach, znaczy miało być w planach, ale nie dzisiaj. Ale jednak kurier postanowił, że dzisiaj do, że jednak do mnie dzisiaj przyjdzie. I dzisiaj otwieramy sobie kamerkę LAMAX X trzy kropka jeden Atlas. Opakowanie jest proste, mi się szczerze takie podoba. Tutaj mam jakieś kody kreskowe, żeby aplikację pobrać. No i z tyłu mamy trochę informacji, że... Mm, czekajcie, chciałbym, żeby ostrość złapało. Nie chcę złapać, to może zrobię zdjęcie i wam to po prostu przeczytam. Więc co? Otwieramy. Dobra, jestem po chwili, nie mogłem nożyczek żadnych znaleźć, ale w końcu znalazłem jakieś szkolne. Oto co? Big opening of the kamerka sportowa. A tylko to jest też tak, że ja tu nożyczek za bardzo nie wsadzę, to będę się... Dobra. Jedno już przeciąłem, teraz... Teraz drugie będziemy przecinać. O Jezus, ile akcesoriów. Dobra, myślę, że naj-, do najciekawszego sobie przejdziemy na koniec, czyli do kamerki. Ale tak, mamy instrukcję. W takiej fajnej, rozkładanej formie. Już podarłem. Czemu by nie? I jest po angielsku, po niemiecku, po polsku. To jest chyba słowacki albo czeski. Nie, tu jest słowacki, tamto był czes-, czeski, tu jest węgierski, mm, chorwacki i słoweński. Mamy naklejkę LAMAX. I patrzcie, mamy taki, taką opaskę, możemy sobie ją na rękę założyć. I tutaj mamy, żeby zdjęcie tam chyba, nie, to jest, to nie wiem do czego służy, to jest, żeby zaczęło film nagrywać. Nie wydawało mi się, że taki był pisk lekki. No i mamy też, żeby zrobić zdjęcie, ale to muszę jeszcze tego, to wszystko w instrukcji doczytać. Mm, dobra. Kabelek.
Zwykły, najzwyklejszy. Mamy takie nalepki, jakbyśmy gdzieś chcieli sobie przykleić tą kamerkę. Uchwyt na rower. To też jakbyśmy sobie chcieli gdzieś przykleić. Paski zabezpieczające. Tutaj, żeby tą kamerkę gdzieś włożyć i właśnie, żeby sobie tam przymocować. I taki gwincik ze śrubą szwedzką. Coś tu jeszcze jest. To jest chyba karta gwarancyjna. I jeszcze dwie naklejki. Dobra. Więc mamy teraz naszą kamerkę. Mam nadzieję, że nie będę musiał jej ładować, ale no pewnie będę musiał. Może tutaj od-, możemy tutaj oderwać folię. I co? Teraz trzeba otworzyć. I otwiera się ona tak. Tu musimy pyk, cyk. Tutaj też mamy folijkę. Ja ją muszę jakoś zdjąć, bo później będzie to wszystko na filmach widać. Tylko ze zdjęciem jest mały problem. Dobra, zdjąłem. Cześć, gdzie to się włącza? Tutaj. Klikamy. Wiecie co, kartę może spróbuję już włożyć. Może się nie chcę włączyć, dlatego że nie ma karty, tylko muszę znaleźć kartę, bo gdzieś tutaj była w tym bałaganie. O, jest legendarny SanDisk. Nie, ja to zerwałem. Faktycznie. Oczywiście trzeba walnąć w kamerę. Dobra, widzimy się, jak to odpakuję. Dobra, w końcu wyjąłem. Teraz się z tym namęczyłem. Wtykamy do kamerki. Wiecie co? Widzimy się za jakiś czas, bo trzeba naładować. Niestety. Dobra, w końcu się te ustawienia włączyły. Tutaj możemy wybrać sobie, mm, jaką rozdzielczość wideo chcemy mieć. Możemy, jak widzicie, tu mamy kilka różnych. I jednak jest cztery K, więc to cztery K sprawdzimy. Tutaj zaznaczamy, y, czy chcemy, żeby nagrywało nam dźwięk, czy chcemy, y, tutaj, czy timelapse chcemy włączone, slow motion, nagrywanie w pętli.
O. Tutaj mamy photo resolution. Nie będzie to szesnaście. Tutaj nie wiem, co tutaj bym musiał na polski zmienić. Mm. Tutaj mamy ten, częstotliwość odświeżenia. O nie, jak teraz tam cofnąć? Ale czekajcie, może zmienimy język. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Mm. W ogóle musimy sobie ten. To co? O Jezus, wyszedłem. Chyba nagrałem jakieś wideo. No, nagrałem. Mm. Dobra, ustawimy sobie polski, bo jest. Dobra, dwa tysiące dwudziesty niestety jest. Yy, Jezu, który dzisiaj jest szesnasty. A nie, bo to jest miesiąc, dobra, to jedenasty. Ja też tego nie ogarniam w ogóle. Tym, tak, okej. Tym, nie. Jezu. Dobra, więc co robimy tak? Teraz sobie stestujemy tą kamerkę pod kątem, wiadomo, tam nagrywania zdjęć. A ja sobie to postawiam później, bo mi się teraz nie chce. Ale nie jestem, wiem. Dobra, mamy e, tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D. sto, e, Jezus, ja mówię, sześćdziesiąt klatek. siedemset dwadzieścia p i sto dwadzieścia klatek na sekundę.
dwa siedem K, trzydzieści klatek na sekundę. Sobie tak jeszcze pobujam tą kamerką. Dobra, teraz mamy cztery K, trzydzieści klatek na sekundę. Yy, no i co, może sobie opowiem teraz o tej kamerce. Zdecydowanie jest to hit. Za lekko ponad dwie stówy mamy cztery K, dwa siedem K, to prawda w trzydziestu klatkach, ale pewnie większość tak nagrywa. Yy, link oczywiście do tej kamerki znajdziecie w opisie. A myślę, że jak tam przyjdzie lato, czy tam nawet czy nawet jakaś tam wczesna yy, wiosna, to sobie pojeździmy na rowerze i przetestujemy jeszcze sobie tą kamerkę dokładnie, tak jak trzeba kamerkę sportową. Ja się tymczasem z wami żegnam. Yo!